Okej, sprawdzę. Tu nie, nie z tej strony. O proszę. Ja pierdzielę. A tak daleko za każdym razem latałem do tego bossa. Oh, <laughs> no nic. Chciałem bardzo serdecznie pozdrowić tutaj z tego miejsca Grajka The Playera aka Szymon, który mi pod, pod, podpowiedział, że w tym momencie yy, no mamy ścianę iluzoryczną, tylko z jednej strony zdaje się. Także dzięki ci za pomoc i za spam pod jednym odcinkiem. <laughs> Prawda, widać, że tutaj mamy zażartego fana Dark Souls. A tymczasem my przechodzimy do głównego odcinka. Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Dark Souls Remastered na moim kanale i dzisiaj wróciliśmy do poprzedniej lokacji, czyli Blighttown, gdyż wyruszyłem, aby znaleźć naszego piromantę, gdyż najwyraźniej aktywował się z nim jakiś quest, w którym nie miałem pojęcia, którego cały czas omijałem. Dlaczego on chce ze mną walczyć? Stary, ogarnij się! Dlaczego on chce ze mną walczyć? On stał się nieumarłym. Jego trucizna wybije pewnie. Ale faktycznie stał się nieumarłym. Ajajaj, ale czemu tak się stało? Może mi to ktoś wyjaśnić w komentarzu, czemu to się tak z nim stało? Ja pierdzielę, nie wierzę w to. A, fuck! Co tu się dzieje? Siema. Kurde, jakie obrażenia zadaliśmy. Siema. A jeszcze jeden. O pierdzieleńcu ty. O, fuck. Dziękuję. Wielka pałka. Mmm. I ciasno z wojna oczywiście. Oho, mamy tam kogoś. Czy on właśnie śpi na stojąco?
Hmm? Oh ho! Excuse me, I was so absorbed in thought I just drifted away. You see, I'm actually... I've made it this far, but I'm short on antidote moss for the trip back. Um, by my knighthood, I'm ashamed to ask, but can you spare... Fantastic! Thank you. A saint you are. This Knight of Catarina expresses his deepest gratitude. I shall not forget this. Please, take this.
Tarcza z kolcem.
Our fates do seem entwined, don't they? Perhaps this, too, is the will of Lord Gwyn. <laughs>
Tam co się zbiera? Sługa. To jest broń skalująca się pod C. O. Okej. To jest taka broń, znaczy taki claymore pod zręczność. No, do, do najszybszych nie należy niestety. Teraz jesteśmy w tym miejscu. W okolicach tego drzewa. Sigwar gdzieś w tamtym miejscu stał, albo w tamtym. A my idziemy teraz tutaj. Po drzewie. Gdyż tutaj też jest ukryta lok... O! Pierdzielony. Odłamek zielonego tytanitu, bardzo fajnie. No więc wracając. Idziemy tutaj. Co my tu znajdziemy? Przedmiot. Tarcza z desek, okej. O, właśnie. Tutaj są ściany iluzoryczne. Bliźniacze człowieczeństwo. Ha, jeszcze jedne. Bardzo fajnie. Tutaj też gra jak the player o tym napomknął, ale ja o tym akurat wiedziałem już. I tutaj mamy drabinkę. Także dzisiaj sobie szybko lukniemy na tą lokację, nawet nie wiem, czy się zmieszczę w jednym odcinku. Ale generalnie, o, właśnie ognisko, to jest znak, że to jest lokacja po prostu. A nie jakiś tam pokój czy pomieszczenie.
To nie znaczy, że... O fuck, jak się przestraszyłem. No, lokacja poboczna, która jest dosyć zdradliwa tutaj. Mamy różne poukrywane przedmioty, ale możemy się zabić, próbując je zdobyć. Natomiast jak tutaj zejdę, to nie. Nie wydaje mi się. Grudka tytanitu. O, grudka się przyda. Prawdopodobnie... O, fuck, jak się przestraszyłem. O! Znowu te baboki. No dobra, teraz jesteśmy na tyle silni, że możemy ich zabić na jeden cios. Tam mamy przedmiot i tu jeszcze był przedmiot. Okej, to są jakieś tam niewielkie dusze. Tak naprawdę tą lokację mogliśmy już dużo wcześniej zwiedzić, ale nie czułem takiej potrzeby. Natomiast teraz, skoro już jesteśmy po drodze, to możemy spróbować. Tym bardziej, że nasza postać jest dużo silniejsza. Tylko pytanie teraz, tak jak zdobyć ten przedmiot. Chyba o tak. Mhm. Prawie. Tylko pytanie, czy próbować znowu się tu dostać, czy się nie ześlizgnę? O, pierdziele! Grudka czerwonego tytanitu. O, pierdziele, jak tu łatwo można się ześlizgnąć. Okej, ale dobra, udało nam się. Teraz z kolei musimy znaleźć ścieżkę na dół, która znajduje się tu. Najprawdopodobniej. I tu też jest na dole jakiś przedmiot. Hmm? O, witaj. W ogóle jest jakiś cień. Nie wiem, o co chodzi, czy to jest bug, czy... Tak, on tu za mną idzie. No właśnie spadł? Tak. No mi to jest na rękę akurat. Nie, nawet jakby mnie prosto w twarz rzucił tym... O, zginął. Jak, ale jakby prosto w twarz mi tym strzelił, to jeszcze bym jakoś się wykaraskał, przeżyłbym to.
Jakąś tam odporność mam na to. Teraz pytanie, co dalej? O, drabinka. Tak właśnie dobrze pamiętałem, że tu jeszcze będzie jedna drabinka. Tylko nie wiem, czy nie ominę wtedy tamtych przedmiotów na górze. Hmm. Mamy kolejna drabinka. Tam nigdzie nie zeskoczymy, nie doskoczymy. Sytuacja wygląda w ten sposób, że musimy... Aha, tutaj się zabił. Uważać pod nogi i wybić te beboki zafajdane. A trafić nie umieją, więc to nie jest jakieś tam ogromne wyzwanie. No i właśnie tutaj mamy sporo dziur. Zostawił przedmiot i tutaj mamy drabinkę właśnie. Oko śmierci z nich wypada. Dobra. Wiecie co, ja się jeszcze cofnę na górę. Aha. Dark Souls. Najbardziej dopracowana gra. Zwłaszcza remaster. A tutaj mamy jeszcze przedmiot, zwróćcie uwagę. I słyszę chyba jaszczurkę teraz. Nie wiem, czemu wcześniej nie słyszałem, może za bardzo się rozgadałem? Czekajcie, aha, tutaj jest wejście. Co jest grane? Eee... No i znowu to samo! Nie! <laughs> A to są głupie śmierci, nie? Bo nie umierasz z własnej winy, tylko z powodu, kurde, błędu gry. Może nie tyle błędu, co po prostu niedopracowania twórców. Dobra, chyba wiem, jak mam się tam dostać. Tutaj możemy zaskoczyć na ten przedmiot. Pytanie, czy ja tu przeżyję. Mój cień mówi, że tak. Miał rację. Krótka białego tytanitu, to ja chcę niebieski. Pod zaklęty falcjon, no ale dobra. Tam mamy kolejny przedmiot, czyli skaczemy tutaj teraz. Okej.
O, o wilku mowa. Dobra, yy, teraz tak, jakby to zaskoczyć. No i oczywiście, że dupa. Fuck, maka. Okej. Okej, dobra, powiedzcie mi teraz tak. Jakby tu się dostać? O, proszę was bardzo. Aha. O, jak miło, dziękuję. Przedmiot. Mm. Ryzyk fizyk. O! Prawie. Jest. Juuu. Krótka białego to nie tam mnie interesuje. I teraz pytanie, co dalej? Ryzykuję i tutaj idę. O! What the hell, co tam się dzieje? Jakiś mały bebok mnie chce zaatakować. On mnie staranował! Ja pierdzielę! Grudka tytanitu. Okej, ja tu nie ogarniam powoli. Co to za cienie postaci w ogóle? Ja też tak skończę, czy co? Oni się tak wywracają po prostu. O fuck, teraz ten się będzie na mnie wywracać. Okej. Wiecie co, ja spieram. O fuck. Okej, to nie jest walka z bossem raczej. Popielne jezioro. Oj, mamy ognisko. Co to jest za lokacja? Za muza.
Nie mam pytań. Moi drodzy, z bólem muszę stwierdzić, że ten odcinek się robi za długi, więc... O fuck! Następny odcinek mnie wzywa, więc... Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, abyście nie pominęli. Komentował Lucik. Trzymajcie się, do następnego razu. Hej!